To nie wiem, czy do, dobry pomysł jest teraz. Co pan ro-? Panie! Panie, zniszczy mi wszystko! Co? Stój pan! E! E! To trzeba poprawić! Panie! Co on? Przejedzie mnie! Ja pierdzielę! Ja pier... Co on zrobił? Co za głupas! Ja pier... Przejechał mnie, widzowie, prawie, no zabrał! Ty, no ale przecież on jeszcze będzie musiał po header przyjechać. <coughs> Kurde, widzowie. Ja żem prawie zawała dostał. Ja tu uciekam, przecież trochę bardziej w prawo i by było po mnie, jakby ten kombajn na mnie zleciał. Przecież on mu zleci na drodze. Widzowie, przelew mam, siedemdziesiąt pięć tysięcy, dostałem siedemdziesiąt cztery w sumie. Wywalone, wywalone, bo co, co, co on sobie zrobi z tym, nie wiem, ale będzie musiał jeszcze przyjechać przecież potem. Nie? Stać tu na gospodarstwie, ja miałem jechać siać jeszcze, ale... Pierdziele, trzeba będzie to ponapełniać, wszystko ogarnąć, a widzowie, biorę sobie zestawik, lecę to napełniać jakoś. cztery i pół metra, pombrodnica. Akurat tutaj nasionka mam wszystkie przygotowane, widzi-, widzowie. Ja wiem, wyjdę jeszcze na drogę, zobaczę, czy on pojechał, chociaż czy... Ja wiem, będzie może dzwonił. Ja pierdzielę, no to przecież to na policję trzeba było zadzwonić z takim czymś. Patrz, tak jak ślady mi porobił na kostce. Dobra, ja to uzupełniam i widzimy się zaraz. No i ruszyli, widzowie, no i ruszyli. Goście nie dzwonił, yy, także nie wiem, co, co z tego będzie, co z tego wyniknie, tak naprawdę nie mam pojęcia. Yy, no musi przyjechać jeszcze po to, wiecie co, to zapłacił, także mnie już to za bardzo nie interesuje. Dla mnie ten kombajn może mu się rozwalić zaraz za moją bramą, aby mi tylko ruchu nie, gdzieś tam nie torował. Spoko, bez różnicy. Kompletnie to dla mnie, widzowie. Nie wiem. Nawet jakby mu zleciał z tej lawety, jeszcze bardziej, dla mnie bez różnicy. Wiadomo, że mogłyby być większe problemy, jeżeli by nie zapłacił za ten kombajn, ale widzicie? Rozwalił i chciał zwrotu kosztów. To co, ja bym później ten rozwalony kombajn, to po prawej stronie tam nic nie było za bardzo widać, czy on w ogóle jest rozwalony. Dobrze, ten płot wytrzymał, jakbyśmy mieli płot ten drewniany, yy, widzowie, co był kiedyś. Po płocie. Taki ciężar, co prawda on w całości nie spadł z lawety, to też to inaczej wygląda, bo to nie można powiedzieć, że wiecie, ten kombajn zleciał mm, całkowicie z lawety. Oj, czekajcie, bo chciałem sobie coś poprawić i... Właśnie nie wiem, jak to poprawić, wiecie? Bo co ciekawe, ten siewnik nie jest podniesiony. Jak to wygląda sprawa? Opuść siewnik, podnieś siewnik. Aha, czyli tu się i tak nic nie robi. A nie, może tutaj nie mam podczepionego wszystkiego? Jakieś przewody niby są to. A może to jeszcze jakieś jedne trzeba? Nie mam pojęcia, widzowie. Jadę ogólnie siać. Co dzisiaj? Rzepaki, no trzeba już ruszyć z tymi rzepakami, żeby to było posiane. Akurat rzepak będę inwestował w największe pole, jakie mam, bo tego rzepaku, powiem wam, jest to dobre. Ani belek nie trzeba zwozić, ten rzepak trzyma zazwyczaj cenę dosyć dobrą. Nie trzeba się przy tym jakoś specjalnie namęczyć. No a koszenia jest sporo. Pożegnanie z bizonem dzisiaj oficjalne zrobione.